Firma Navroad do pewnego momentu znana była głównie z produkcji nawigacji samochodowych, od jakiegoś czasu wzięła się również za tablety. Najnowszym dzieckiem tabletowym tej marki jest Nexo Avio. Całkiem solidny sprzęt za pięćset złotych. Co ciekawego oferuje w tej cenie? O tym powiem Wam za chwilę. Na razie przejdźmy do mm, przeglądu portów i złączy, które znajdują się na krawędziach. Na prawej krawędzi znajdziemy przyciski. Pierwszym od góry jest włącznik, natomiast poniżej znajdują się przyciski do regulacji głośności. E, wszystkie niestety są słabo wyczuwalne, bo ledwo wystają z obudowy. Nieco niżej, a właściwie na samym dole krawędzi mamy mikrofon. Dolna krawędź tabletu jest całkowicie pusta, podobnie jak lewa. U góry znajdziemy to, co interesuje nas najbardziej, czyli wszelkiego rodzaju gniazda. Od prawej strony trzy i pół milimetra jack audio, port micro U S B z obsługą akcesoriów peryferyjnych oraz pod zaślepką znajdziemy sloty w postaci slotu kart microSD oraz z racji tego, że urządzenie oferuje trzy G, również slot kart SIM. Co ważne, oferuje obsługę Aero dwa, czyli darmowego internetu, jak również funkcję telefonu, czyli możliwość wysyłania es em esów i dzwonienia. Tylna powierzchnia wykonana jest głównie z aluminium, natomiast po bokach znajdziemy tworzywa sztuczne, czyli plastik. Zastosowany został z jednego prostego powodu. U góry na pewno znajdują się antenki wszelkiego rodzaju, czyli G P S czy Wi-Fi, które aluminium najnormalniej w świecie zakłóca. U góry z tyłu znajdziemy obiektyw aparatu o rozdzielczości dwa megapiksele. Aparat jest dość kiepski, dość kiepski i robi średniej jakości zdjęcia, natomiast na samym dole jest głośnik. Z przodu z kolei mamy głośnik do rozmów głosowych oraz kamerkę do połączeń wideo. O czym warto wspomnieć, to to, że tablet wygląda całkiem fajnie, całkiem nieźle się prezentuje, a jego jakość wykonania nie pozostawia wiele do życzenia. Tym, co z kolei pozostawia, jest jego skrzypienie i podatność na wyginanie. Jego szkielet obudowy niestety nie jest na tyle sztywny, na ile byśmy tego oczekiwali. No ale w sumie czego możemy się spodziewać po sprzęcie za pięćset złotych. Nexo Avio działa pod kontrolą Androida Jelly Bean w wersji cztery dwa dwa. E, nie wiadomo tak naprawdę póki co, czy otrzyma aktualizację do Androida KitKat, czy nie. E, jest to standardowa wersja tego systemu. E, co ważne, w pełni spolszczona. E, w przypadku pozostałych budżetowych propozycji e, zazwyczaj nie mamy tutaj harmonogramu włączania i wyłączania, a tylko jego angielski odpowiednik, podobno jak w profilach audio, jak i w zarządzaniu SIM. To niewątpliwie trzeba zaliczyć jako plus tego urządzenia. W naszej dyspozycji mamy dwie belki systemowe, po lewej oczywiście data, godzina oraz powiadomienia, natomiast po prawej mamy do dyspozycji wszystkie szybkie ustawienia wraz z możliwością przejścia do teoretycznego przejścia do profilu kontaktu, bo niestety nie można tutaj tworzyć różnych profili. Nie ma tutaj takiej możliwości, niestety. Dolna belka systemowa nie została udziwniona, znajduje się po środku i standardowo oferuje trzy przyciski: wstecz, home i otwarte aplikacje. Jak tablet radzi sobie w codziennym użytkowaniu? Całkiem sprawnie. Za jego działanie odpowiada czterordzeniowy procesor Mediateka, chociaż widać niestety przycinki zarówno przy otwieraniu kolejnej aplikacji, jak również podczas otwierania kolejnej karty w przeglądarce. Wyświetlacz zasługuje na słowa uznania tak naprawdę, działa bardzo płynnie i reaguje na nawet najlżejsze muśnięcia palca. To, co nie podoba mi się w tym wyświetlaczu, to kąty widzenia, które niestety im bardziej oddalimy od siebie ekran, zmienimy kąt, tym niestety kolory stają się bardziej przekłamane. Jako ciekawostkę należy dodać, że jest to tablet z ekranem o przekątnej osiem cali, którego rozdzielczość to tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Taką samą rozdzielczość miewa bardzo dużo siedmiocalowych tabletów. Dzięki temu format tabletu ośmiocalowego to szesnaście na dziesięć. Przed chwilą byliście świadkami tego, jak właśnie przed chwilą, jak przeglądarka preinstalowana przez internetowego giganta na każdym Androidzie, no niestety zamula. Sprawdźmy zatem, jak urządzenie radzi sobie z czytaniem P D F-ów. Oczywiście standardowo w pionie. Początek standardowo mniejszy plik, którego pierwsza strona wczytała się w miarę płynnie, każda kolejna również. Przybliżanie stron nieco trwa. Chwilę musimy poczekać, aż czcionki staną się ostre i czytelne na maksymalnym przybliżeniu. To nie jest to jakaś drastycznie długa chwila. Jak tablet radzi sobie z czytaniem ważących więcej P D F-ów? Podobnie, czyli równie dobrze. No ale wielu z nas kupuje tablety po to, żeby sobie pograć, zwłaszcza jeżeli są to tanie tablety. Sprawdźmy zatem, jak to urządzenie radzi sobie w wymagających tytułach. Wspominałam, że ekran Navroad Nexo Avio można pochwalić za dobrą reakcję na dotyk. E, niestety nie jest tak z jasnością maksymalną, jak również minimalną, e, gdyż jasność minimalna, od której zależy nasz komfort użytkowania tabletu e, w nocy głównie, Wynosi czterdzieści sześć nitów, czyli jest dość wysoka. Natomiast maksymalna jasność to tylko dwieście trzydzieści sześć nitów, która niestety nie zapewnia dobrego komfortu pracy podczas użytkowania tabletu gdzieś na zewnątrz, zwłaszcza w pełnym słońcu. Bateria również nie zachwyca. Przeglądanie internetu przez Wi-Fi jest możliwe przez ledwie cztery godziny. Oczywiście, jeżeli robimy to na maksymalnej jasności ekranu, jeżeli zmniejszymy do minimalnej, czas ten wydłuża się prawie dwukrotnie. No ale sami wiecie, że jeżeli dodamy do tego trzy G, czas skróci się dość znacznie. Podsumowując, tablet Navroad Nexo Avio jak za pięćset złotych oferuje całkiem przyjazne doznania i można się nim zainteresować. Jak widzieliście, nawet w grach radzi sobie całkiem nieźle. Jest to bardzo ciekawy sprzęt z G P S-em, z trzy G, z Bluetoothem, czyli ze wszystkimi modułami łączności, których tak naprawdę potrzebujemy w mobilnym urządzeniu. No ale jak wspominałam, zawodzi nieco bateria oraz jego ekran. Tak prezentuje się Navroad Nexo Avio. Do zobaczenia w kolejnej recenzji. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.